Lokalni przedsiębiorcy, rolnicy i hodowcy już wkrótce będą mogli sprzedawać swoje produkty na nowoczesnych placach targowych, ponieważ dzięki środkom unijnym w dziesięciu małopolskich gminach powstaną nowe targowiska.
Takie gminy jak Proszowice, gmina Gdów, Pleśna, Moszczenica, Kęty to są te gminy, gdzie również odwiedzają turyści. A przecież targowiska to nie tylko sprzedaż płodów rolnych, ekologicznych, to nie tylko pokazywanie osiągnięć hodowlanych zwierząt. To jest również ta chęć zobaczenia całokształtu produkcji danego regionu.
Samorząd województwa małopolskiego na budowę oraz modernizację targowisk przeznaczył w sumie siedem milionów sto tysięcy złotych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Targowiska zostaną utwardzone, zostaną ogrodzone, zostaną oświetlone, zostaną wyposażone w odpowiednią infrastrukturę techniczną do, do sprzedaży tych artykułów, jeżeli chodzi o zadaszenie, jeżeli chodzi również budowę pewnych pawilonów, wyposażenie ich właśnie w toalety, stworzenie no, takich warunków, które możemy uznać, że dzisiejszy konsument przyjmie za standard i będzie chciał właśnie z tych standardów korzystać.
Jedną z gmin, w której zostanie zmodernizowane targowisko, są Proszowice.
Jarmarki w Proszowicach datują się od lokacji praw miejskich w tysiąc trzysta pięćdziesiątym ósmym roku nadanej przez króla Kazimierza Wielkiego, a przywilej targu cotygodniowego jest nadany przez króla Kazimierza Jagiellończyka w tysiąc czterysta pięćdziesiątym szóstym roku, także no, ponad sześćset lat tradycja jarmarków w Proszowicach istnieje. Dzięki otrzymanej dotacji z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, to jest prawie milion złotych, będziemy ten plac w przyszłym roku chcieli zmodernizować.
Powstanie targowisko w bardzo wysokim standardzie o wybrukowanym podłożu, będzie kanalizacja odprowadzająca wody deszczowe, będzie zadaszenie, wyposażone będzie w instalacje fotowoltaiczne z odnawialnymi źródłami energii, oświetlenie.
Przydałaby się modernizacja targu, bo to jest duży targ, ludzie zjeżdżają z całej okolicy tutaj. Ja też bardzo często jestem. Na tym targu można kupić wszystko.
Modernizacja placu w Proszowicach jest naprawdę super inwestycją, ponieważ tutaj przyjeżdżają ludzie z całej, można powiedzieć, południowo-wschodniej Polski. My sprzedający jesteśmy za tym i kupujący na pewno jest dużo przyjemniej, jeżeli, jeżeli się y, suchą nogą stąpa po ziemi, a nie y, po błocie. Także że to jest inwestycja, wydaje mi się, bardzo potrzebna, zwłaszcza dlatego, że ten targ przynosi, przynosi konkretne pieniądze, konkretne korzyści.
Już w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku mieszkańcy i turyści zyskają odnowione place targowe, na których będą mogli w komfortowych warunkach kupować lokalne przysmaki oraz owoce i warzywa pochodzące z ekologicznych upraw.